Stoimy na lotnisku Kętrzyn-Wilamowo, właściwie przygotowani do startu na realizację rajdu na lotniska Litwy. Jest to jedno z ważniejszych zadań, ale takie ostatnie w zaplanowanym projekcie transgranicznej turystyki lotniczej. Na lotnisku aktualnie jest dwadzieścia sześć samolotów, już przybyło. W ogóle zgłosiło się trzydzieści samolotów z Polski. dwadzieścia samolotów litewskich czeka na nas w Sasnawie. Chcemy, aby tym wielkim medialnym również elementem zaintrygować wszystkich tych, którzy praktycznie nie wierzą w to, że można małymi samolotami również uprawiać turystykę. My jesteśmy przekonani, że właśnie General Aviation, że małe samoloty, popularnie zwane awionetki, znakomicie nadają się właśnie do małych grupowych rajdów turystycznych, do różnego rodzaju wypadów weekendowych i chcąc to akurat wszczepić tymi rajdami, rajdem najpierw po lotniskach Warmii i Mazur, a obecnie rajdem na Litwę, właśnie chcemy pokazać i przypomnieć o takiej możliwości. Sądzę, że to, co odbędziemy w czasie pobytów na siedmiu lotniskach Litwy, biorąc pod uwagę, że renoma naszych jak gdyby imprez lotniczych w sumie ściągnęła tutaj do naszej ekipy nawet załogi z Czech, wielu innych środowisk, spowoduje, że będzie się krzewiła wiedza, informacja o takich możliwościach, o tym, że bardzo przyjemnie właśnie docierać i wiele rzeczy poznawać z punktu widzenia turystycznego w różnych naszych i u sąsiadów, i, i w swoich różnego rodzaju miejscach, tak jak na przykład na lotniskach Warmii i Mazur, gdzie wiele osób, które tu było, było z tego znakomicie w sumie usatysfakcjonowane i wręcz zapowiedziały, że będą wracali każdego roku na tego typu imprezy.
To polega na tym, żeby w odpowiednim momencie ująć gaz, mieć właściwą prędkość i znać inercję samolotu, czyli jego jeszcze ile metrów przelatuje po, po, po siły ciągu, po ubranym gazie.
Można widzieć, że to ten trzyma?
I wtedy trafia się w cel.
Tak, bo, bo to jest trzyma po prostu.